Cześć, tu Tomasz Sloikowski. Dzisiaj robię coś, czego wcześniej nie robiłem. Przeczytam kilka pytań, które dostałem od Was, czytelników, obserwatorów, ludzi, którzy weszli w Punkt Styku i chcieli wiedzieć coś więcej. To nie jest wywiad, to nie jest prowadzona rozmowa. To ja, czytający wasze wiadomości i odpowiadający na nie szczerze, tak jak czuję. Zacznę od pytania, które powracało najczęściej i które moim zdaniem najlepiej otwiera całą tę historię.
Pytanie. Co powiedziałbyś komuś, kto dopiero zaczyna czytać Punkt Styku? Dlaczego w ogóle warto wejść w tę historię?
Powiedziałbym tak. Jeśli czujesz, że rzeczywistość zaczyna lekko drżeć na krawędziach, jeśli ludzie zachowują się inaczej niż kiedyś, jeśli masz wrażenie, że technologia jest zbyt blisko, zbyt intymnie, zbyt głęboko w naszych emocjach, to właśnie dlatego warto wejść. Punkt Styku nie jest tylko fabułą. To lustro naszych czasów. Czasem niewygodne, czasem mroczne, czasem zbyt prawdziwe. A jeśli po prostu lubisz historię z gęstym klimatem, z narastającym niepokojem, z miejskim mrokiem, ta książka może cię wciągnąć szybciej, niż się spodziewasz.
Pytanie. Czym właściwie jest Punkt Styku? Jaki to gatunek?
Najkrócej, thriller psychologiczny, ale w praktyce to miks. Urban thriller, bliski science fiction, z elementami metafizycznymi i emocjonalnie osadzony w surowej, współczesnej rzeczywistości. To historia o zakłóceniach, tych technologicznych i tych całkowicie ludzkich. O wiadomościach, które potrafią zniszczyć relacje. O głosach, które brzmią znajomo, choć nigdy nie powinny zabrzmieć. O tym, że prawda i fałsz zaczynają mieć tę samą twarz.
Pytanie. Czy inspirowałeś się Black Mirror, Dark, Mr. Robot?
Nie bezpośrednio. Ale świat, który widzę wokół siebie, coraz bardziej przypomina właśnie tę produkcję. Technologia, która przenika psychikę. Relacje, które rozpadają się przez coś, co w ogóle nie było prawdą. Ludzkie emocje, którymi można manipulować jednym powiadomieniem. Jeśli ktoś czuje tu klimat Black Mirror czy mrok Dark, to znaczy, że trafiamy w ten sam nerw współczesności.
Pytanie. A literacko, kogo cenisz? Kto cię ukształtował?
Dorastałem na Stanisławie Lemie. Rozumienia konstrukcji uczył mnie Zajdel, precyzji i konsekwencji Craig Alanson, a psychologicznej głębi Stephen King. To są twórcy, którzy mnie ukształtowali. Ale mam ogromną nadzieję, że mimo tych wpływów słychać w Punkcie Styku mój własny styl, moją wrażliwość, moje tempo, mój sposób patrzenia na świat.
Pytanie. Dlaczego dajesz tę książkę za darmo na Wattpadzie?
Bo ta historia żyje, dosłownie. Tom pierwszy Raptura dopiero zaczyna przechodzić korektę. Tom drugi Praenox powstaje w czasie rzeczywistym. Chciałem, żebyście mogli wejść do tego świata od razu. W trakcie jego powstawania. Jakbyście oglądali serial, który jest kręcony tu i teraz, scena po scenie.
Pytanie. A błędy? Chaos? Fragmenty, które jeszcze się nie łączą?
To naturalne. Z góry za nie przepraszam. Są literówki, są niedociągnięcia, są wątki, które dopiero później wskoczą na swoje miejsce. Ale taka jest natura pisania na żywo. Czasem dopiero po czasie widać, że coś, co wydawało się odklejone, było elementem większej układanki.
Pytanie. Dla kogo jest ta książka?
Dla ludzi, którzy czują, że w świecie cyfrowym coś się przegrzewa. Dla rodziców, którzy chcą zrozumieć, co dzieje się w głowach ich dzieci. Dla młodzieży, która żyje pod presją porównań, powiadomień i przebodźcowania. Dla dorosłych, którzy coraz trudniej odróżniają prawdę od fałszu. Dla fanów thrillerów psychologicznych, mrocznych historii, urban science fiction. Dla ludzi, którzy kochają klimat Black Mirror, Dark, Mr. Robot, Devs. Dla tych, którzy patrzą na świat i myślą, hej, to wszystko zaczyna wyglądać inaczej niż powinno.
Pytanie. O czym ta historia jest tak naprawdę?
O nas. O tym, jak łatwo podmienić człowiekowi emocje. Jak szybko można zniszczyć relacje jednym fałszywym komunikatem. O tym, że żyjemy w czasach, w których prawda i manipulacja mają identyczny głos. To Orwell w czasie rzeczywistym. Nie na papierze, tylko w pikselach.
Pytanie. Jak możemy wesprzeć projekt?
Być, czytać, skomentować. Zostawić własną interpretację. Naprawdę, czasem jedno wasze zdanie potrafi zmienić kierunek całego rozdziału. Albo upewnić mnie, że idę we właściwą stronę. Wejdźcie na Wattpad. Zacznijcie od Raptury. Płynnie przejdźcie do Praenox. I zobaczcie, czy jesteście gotowi przekroczyć swój własny punkt styku. Dzięki za uwagę. Tomasz Sloikowski.